Dawno, dawno temu w odległej krainie był piękny zamek. W tym wspaniałym zamku mieszkała najpiękniejsza królowa. Tylko jedna rzecz mogła ją uszczęśliwić. Jej największym marzeniem było mieć piękną córeczkę. Pewnego mroźnego zimowego dnia, kiedy królowa szyła przy oknie, nagle ukuła się w palec igłą. Natychmiast przetarła krew chusteczką i pomyślała życzenie. Chciałabym córeczkę, której skóra będzie biała jak śnieg, oczy błyszczące jaśniej od najpiękniejszych diamentów. Jej twarz będą zdobić piękne czerwone usta, a jej serce będzie pełne radości. Aż pewnego dnia życzenie królowej spełniło się. Miała piękną córeczkę. Nazwali tą piękną dziewczynkę Śnieżka. Lata mijały szybko, jednak ich szczęście nie trwało długo. Królowa zachorowała i wkrótce potem odeszła. Po pewnym czasie król postarzał się i stał się bardzo słaby, więc ożenił się ponownie z inną kobietą. Nowa królowa była piękną kobietą, ale miała złe serce. Była arogancka i zazdrosna. Każdego dnia królowa wpatrywała się w swoje magiczne lustro i zadawała to samo pytanie. Lustereczko, powiedz przecie, kto jest najpiękniejszy w świecie? A magiczne lustro odpowiadało.
Nikt, wasza wysokość. Ty, królowo, jesteś najpiękniejsza na świecie.
Królowa była bardzo zadowolona z tej odpowiedzi. Wraz z pojawieniem się złej królowej wszystko w zamku zaczęło się zmieniać. Przez jej złe uczynki królestwo musiało się zmagać z licznymi kłopotami. Aby wszystko naprawić i poradzić sobie z kłopotami, król musiał opuścić zamek. Zła królowa była bardzo zadowolona, że król opuści zamek, bo mogła robić wszystko, co chciała. Lata mijały szybko, a Śnieżka dorastała i stawała się piękną młodą damą. Nieopodal zamku książę ujrzał nagle odbicie Śnieżki w rzece, z której pił wodę. Natychmiast rozejrzał się dookoła, ale nie zobaczył nikogo poza ptaszkami latającymi nad jego głową. Pewnego dnia zła królowa ponownie stanęła przed swym magicznym lustrem i zapytała: Lustereczko, powiedz przecie, kto jest najpiękniejszy w świecie? Zwierciadło odpowiedziało.
Przykro mi, ale nie ty, moja wspaniała królowo. Śnieżka jest najpiękniejsza na świecie.
Królowa wpadła w szał, gdy usłyszała tą odpowiedź. Natychmiast wezwała do siebie jej najlepszego myśliwego i dała mu potworny rozkaz. Zabierz Śnieżkę do lasu i przynieś mi jej serce.
Jeden z rycerzy przyprowadził Śnieżkę do królowej. Witaj, Śnieżko! Pomyślałam, że możesz się nudzić w zamku. Idź zaczerpnąć świeżego powietrza do lasu. Nie martw się. Mój najbardziej zaufany myśliwy zadba o twoje bezpieczeństwo. Myśliwy zaprowadził Śnieżkę w głąb lasu. Musiał wykonać rozkaz królowej. Ale widząc wielkie serce Śnieżki, pełne dobroci i miłości, myśliwy nie potrafił jej skrzywdzić. Ostrzegł ją, by nigdy więcej nie wracała do zamku. O zachodzie słońca zostawił ją samą w lesie i wrócił do zamku. Śnieżka bardzo się bała być w mrocznym lesie całkiem sama. Usiadła pod drzewem i zaczęła płakać. Płakała tak długo, aż w końcu zasnęła. Rano Śnieżkę obudziło ćwierkanie ptaszków. Dookoła niej zebrało się wiele malutkich zwierzątek, jej nowych przyjaciół. Zwierzątka wiedziały, kim jest Śnieżka i kochały swoją księżniczkę, więc wskazały jej drogę. Zaprowadziły ją do domku, który był taki uroczy i malutki jak one. Troszkę niepewnie Śnieżka otwarła drzwi. W środku domku wszystko było bardzo małe i panował okropny bałagan. Śnieżka nie wiedziała, do kogo należy ten dom, ale nie miała dokąd pójść, więc postanowiła tam posprzątać. Po wysprzątaniu całego domu i sprawieniu, że stał się czysty i przytulny, Śnieżka zaczęła gotować, używając malutkich naczyń. W tym maleńkim domku łóżka również były malutkie, ale Śnieżka była tak bardzo zmęczona, że zasnęłaby gdziekolwiek. Czuła się bezpiecznie w małym domku i zasnęła na kilku małych łóżeczkach złączonych razem. Wieczorem siedmiu krasnoludków, którzy byli uroczymi właścicielami domku, wróciło w swoje skromne progi. Gdy weszli do środka, byli bardzo zaskoczeni. W domu panował porządek i było bardzo przyjemnie, a do tego pachniało pysznym jedzeniem. Gabcio od razu chciał zjeść zupę, ale z powodu swojej niezdarności rozlał ją na podłogę. Mędrek próbował się dowiedzieć, o co chodzi.
To mi wygląda podejrzanie. Kto to wszystko zrobił?
Jeśli tylko mógłbym iść spać, czuję, że znalazłbym odpowiedź na wszystkie te pytania.
Powiedział śpioch, ziewając. Siedmiu krasnoludków pospiesznie weszło po schodach. Kiedy weszli do sypialni, nie mogli uwierzyć w to, co widzą. Najpiękniejsza dziewczyna, jakąkolwiek widzieli, leżała na ich małych łóżeczkach. Słysząc ich, Śnieżka podskoczyła ze strachu i natychmiast się obudziła. Zobaczyła 7 par oczu wpatrujących się w nią. W końcu, wahając się, powiedziała: Nazywam się Śnieżka. Przepraszam za kłopot. Nie miałam złych zamiarów.
Tego jesteśmy pewni. W przeciwnym razie dlaczego wysprzątałabyś cały dom i ugotowała nam obiad?
Odpowiedział Mędrek i przedstawił wszystkich.
Jesteśmy 7 krasnoludkami. To jest Wesołek, Gderek, Fajtłapek, Apsik, Nieśmiałek i ja, Mędrek. I oto on, Śpioch.
Śnieżka była bardzo szczęśliwa, że ma 7 nowych, wesołych przyjaciół. Śnieżka opowiedziała im wszystko, co się wydarzyło. Ta historia bardzo zasmuciła 7 krasnoludków, więc zaproponowali Śnieżce, aby z nimi zamieszkała. Śnieżka od razu się zgodziła i bardzo im pomagała w obowiązkach domowych. Od tej pory wiedli razem pełne radości i spokoju życie, ale ich szczęście nie trwało długo. Pewnego dnia zła królowa ponownie zapytała swoje magiczne lustro. Lustereczko, powiedz przecie, kto jest najpiękniejszy w świecie? Odpowiedź lustra była taka sama jak ostatnio.
Przykro mi, ale nie ty, moja droga królowo. Śnieżka jest najpiękniejsza na świecie.
Królowa była pewna, że Śnieżka nie żyje. Nie wiedziała, że serce, które przyniósł jej myśliwy, należało do jelenia. Postanowiła sama na dobre pozbyć się Śnieżki. To był kolejny radosny poranek w domu 7 krasnoludków. Śnieżka żegnała się z krasnoludkami wychodzącymi do pracy, całując ich w policzek. Mędrek jak zawsze powtórzył jej ostrzeżenie.
Pamiętaj o naszej zasadzie. Jeśli ktokolwiek obcy zapuka do drzwi, a nas nie będzie w domu, nie otwieraj mu.
Dobrze, Mędrku, ale proszę was, nie przychodźcie późno. Podczas gdy Śnieżka przygotowywała obiad, usłyszała pukanie do drzwi. Nie spodziewała się, że krasnoludki mogą wrócić o tak wczesnej godzinie. Kto tam? Mędrku? To wy?
Z zewnątrz dobiegał głos starszej kobiety. Nie mam złych zamiarów, moja droga dziewczynko. Otwórz, proszę. Patrząc przez wizjer, Śnieżka zobaczyła starszą, biedną kobietę stojącą na zewnątrz i pomyślała, że staruszka nie może jej zrobić krzywdy. Och, moja droga, piękna dziewczynko, jestem biedną staruszką i akurat tędy przechodziłam. Jeśli dasz mi miskę zupy, będę ci dozgonnie wdzięczna. Śnieżka zaprosiła staruszkę do środka i poczęstowała ją zupą. Dziękuję, moja droga. Nie mam pieniędzy, ale mam dla ciebie najsmaczniejsze i najpiękniejsze czerwone jabłko. Nawet jeden gryz sprawi, że poczujesz się jak w niebie. Śnieżka z zaciekawieniem ugryzła jabłko i od razu, jak to zrobiła, straciła przytomność i upadła na podłogę. Staruszka to nikt inny jak przebrana zła królowa, a jabłko było przepełnione trucizną. Jeden kęs wystarczył, by Śnieżka zapadła w głęboki sen, z którego nigdy nie będzie mogła się obudzić. Kiedy siedmiu krasnoludków wróciło do domu, znaleźli Śnieżkę leżącą na podłodze. Mędrek znalazł nadgryzione jabłko.
To jabłko, które ugryzła, musiało być zatrute. To na pewno sprawka królowej.
Śnieżka była przepiękna nawet we śnie. Krasnoludki położyły ją w szklanej skrzyni wykonanej z najcenniejszych klejnotów. A skrzynię położyli na wzgórzu, tak by wszyscy leśni przyjaciele mogli zobaczyć Śnieżkę. Pewnego dnia do lasu, w którym spała Śnieżka, przybył książę. Przyjaciele Śnieżki zaprowadzili go do szklanej skrzyni, w której spała. Książę nie mógł uwierzyć własnym oczom. Piękna księżniczka, którą widział raz w odbiciu rzeki i o której marzył, leżała naprzeciwko niego. Podniósł wieko skrzyni i pocałował Śnieżkę. W tym momencie marzenia Śnieżki i księcia spełniły się. Ich miłość przezwyciężyła klątwę i Śnieżka otworzyła oczy. W tym samym czasie król dowiedział się, co spotkało jego córkę. Zniszczył magiczne lustro i wyrzucił królową z zamku jak najdalej, jak to tylko możliwe. Śnieżka w końcu wróciła do zamku i pojednała się z ojcem. Śnieżka i książę mieli wspaniałe wesele. Król, Śnieżka, książę i siedmiu krasnoludków żyli długo i szczęśliwie.